Co zdecydowało o tym, że podpisałeś kontrakt z Górnikiem Łęczna?
Na pewno Górnik był najbardziej konkretny. Oferta na mnie już czekała, więc mówię, sprawa się trochę przeciągała, ale ostatecznie zdecydowałem się na Górnik. Też daje mi możliwość gry w Ekstraklasie na dzień dzisiejszy i dlatego też jestem tutaj.
179 meczów w Ekstraklasie i licznik będzie bił dalej. Jakie cele stawiasz przed sobą na ten sezon?
No na pewno przede wszystkim chcę grać, więc mam nadzieję, że ta liczba meczy wzrośnie i uda nam się z Górnikiem osiągnąć oczekiwane rezultaty.
Czego po twojej grze w tym sezonie mogą spodziewać się kibice, bo wiemy, że już jesteś doświadczonym zawodnikiem.
No tak, mam nadzieję, że to doświadczenie przełożę na boisko. Będę mógł pomagać chłopakom, którzy będą grali razem ze mną. I no, mam nadzieję, że ta forma moja będzie teraz zwyżkować, bo przerwa nie była aż tak długa jak w poprzednich latach, więc no, będę się starał wejść na ten sam poziom, co ostatnie lata w Polsce.
Znasz kogoś z drużyny, z szatni?
Tak, znam kilku chłopaków, z Maćkiem Gustomskim jeszcze graliśmy w Krakowie niedawno, więc też na pewno jest mi łatwiej wejść tutaj do szatni.
No właśnie, ostatnią drużyną ekstraklasową, w której grałeś, była Cracovia. Czy na boisku w najbliższym meczu będą sentymenty, czy będziesz chciał coś udowodnić poprzedniemu klubowi?
<laughs> Nie, ja nie muszę nic nikomu udowadniać. Na boisku będziemy grali przeciwko sobie, a poza boiskiem z chłopakami mam dobry kontakt, więc tu się nie ma czym martwić, ale tak jak mówię, na boisku przyjaciół nie ma.